Mieszkańcy i turyści z utęsknieniem czekali na taką wiadomość. Dwie bardzo ważne drogi nad Jeziorem Tarnobrzeskim doczekają się przebudowy. Mowa tu o ulicach Żeglarskiej i Plażowej, które przez ostatnie lata mocno uprzykrzały życie odwiedzających akwen. Jaka jest wartość inwestycji i kiedy będzie ona realizowana? Obie ulice znalazły się w jednym projekcie pod nazwą Budowa drogi dojazdowej do terenów inwestycyjnych miasta Tarnobrzega. Gmina otrzyma ponad siedem i pół miliona złotych unijnego dofinansowania na przebudowę ponad dwuipółkilometrowego odcinka ulicy Plażowej i prawie dwukilometrowego odcinka ulicy Żeglarskiej.
Liczę na to, że w momencie, kiedy zaczniemy po pierwsze inwestycję nad jeziorem związaną z tym projektem rewitalizacji, dojdzie teraz kolejna praca, praca związana z dwoma ulicami, dwoma drogami, które nad jeziorem są. Liczę na to, że dostaniemy jeszcze dodatkowe wsparcie. Fakt, że dzisiaj znaleźliśmy się na liście wykona- gmin, które dostają wsparcie, to już jest bardzo duży plus. Bo to wskazuje też, że i projekt był dobrze przygotowany, no i że ze wszystkich stron jest chęć wsparcia.
Tarnobrzeski samorząd wnioskował co prawda o większe, bo prawie dziesięciomilionowe dofinansowanie, ale niewykluczone, że z czasem na ten cel zostaną przeznaczone kolejne pieniądze z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podkarpackiego. Stanie się tak w momencie, gdy pojawią się wolne środki. Wartość całej inwestycji to około trzynaście milionów złotych.
Mnie to cieszy, bo wreszcie ten teren zacznie powoli wyglądać na zadbany. Pojawią się i miejsca parkingowe, i miejsca do odpoczynku, i droga, droga z pasem również dla rowerzystów. Wreszcie, kiedy dojdziemy do ulicy Siarkowej, tam planowane jest rondo i to jest najlepszy dowód, że w kierunku miasta to jest kolejna droga, którą warto zrobić, ulica Siarkowa. No więc ja liczę na to, że, że te inwestycje, a może inaczej, nie liczę. Ja wiem, że te inwestycje będą wsparte przez mieszkańców naszego miasta. To jest generalnie potrzeba, dzisiaj potrzeba miasta. Miasta, które skoro chce żyć nad jeziorem, to musi pewne prace wykonać. I te prace będą robione.
Ulica Plażowa i ulica Żeglarska są nie tylko w opłakanym stanie, ale stwarzają wiele niebezpieczeństw, zwłaszcza w okresie weekendów, gdy nad Jeziorem Tarnobrzeskim wypoczywają tysiące osób. Kiedy inwestycja zostanie zrealizowana?
No, chcielibyśmy jesienią ogłosić przetarg i mam nadzieję, że wiosną w następnym roku zaczniemy pracę. One by toczyły się równolegle z pracami związanymi z rewitalizacją. Tak, żeby też ogarnąć te wszystkie prace nad jeziorem w miarę szybko, No właśnie, żeby zapewnić jak najszybciej komfort mieszkańcom miasta, ale także tym, którzy przyjeżdżają i chcą nad jeziorem wypoczywać.
Dużym wyzwaniem będzie taka organizacja ruchu i zabezpieczenie terenu, by prowadzić pracę i jednocześnie dać możliwość wypoczywania nad akwenem. Bo to, że ograniczenia będą, jest niestety pewne.
No trudno w miejscu, gdzie się inwestuje, gdzie się pracuje, przy drodze i, i przy plaży, żeby nie było, nie było jakichkolwiek problemów. Na pewno będą, ale też Straż Miejska i służby miejskie już od dzisiaj pracują nad przygotowaniem takim, żeby te problemy były jak najmniejsze.